Niemcy kupują moździerze samobieżne NEMO. Oczywiście to jest początek, ponieważ Niemcy chcą kupić kilkaset transporterów opancerzonych Patria 6x6, w tym pojazdy specjalistyczne, w tym właśnie moździerze samobieżne. I tak, i Patria, i NEMO to jest produkt fiński i ten system wieżowy, to znaczy NEMO, New Mortar, to coś, co jest taką uproszczoną wersją moździerza Atmos, o nim też kiedyś porozmawiamy. I Niemcy stwierdzili, że należy opracować na początku, to znaczy połączyć tą Patrię 6x6 z tym systemem wieżowym, z tym moździerzem, gładkolufowym moździerzem 120 mm NEMO i żeby Fińczycy dostarczyli im dwie sztuki na testy, czy to wszystko działa, mają na to chyba 1,5 roku, plus wóz dowodzenia do tego. I jeśli wszystko będzie działało, to wtedy zdecydują się na zakup prawie 50 sztuk, jeśli chodzi o moździerze, i 12 wozów dowodzenia. Tutaj ktoś by mógł zapytać, dlaczego nie Raki? Raki, które są systemami w mojej opinii lepszymi, mają większy zasięg, większe możliwości, jeśli chodzi o prowadzenie ognia, mają lepszy system zarządzania tym wszystkim, czyli Topaza. Rak 2, no to już w ogóle wymiata, ale ogólnie Rak to system wieżowy, moździerz, który w mojej opinii przewyższa system NEMO. Tylko że pamiętajcie, po pierwsze, Niemcy kupują kilkaset pojazdów Patrii, czyli producenta i pojazdu, transportera opancerzonego i tych moździerzy. Więc to jest normalne, że nie będą wybierać czegoś obcego, jeśli chodzi o ten cały system. No i dodatkowo musimy pamiętać, że no niestety my nie potrafimy sprzedawać w większości wypadków naszych produktów. Tu nie ma żadnego wsparcia ze strony państwa, tu nie ma nawet chęci albo nawet umożliwiania sprzedaży tego na zewnątrz. To nie jest tak, że francuski, koreański, turecki, amerykański jakiś przedstawiciel, ambasador, premier gdzieś jedzie, to od razu bierze za sobą watachę. Watachę. Bardzo dobrze tutaj to słowo, można powiedzieć, pasuje. Ludzi związanych na przykład z tego typu wyposażeniem i promuje, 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 promuje. Kupcie to, dostaniecie kredyt, a jeszcze może to dorzucimy, jeszcze tutaj od Was coś kupimy. U nas tego nie ma. Ale nieważne. NEMO, niech mają NEMO. I oczywiście jest to moździerz, to znaczy jest to system wieżowy. To tak samo jak nasz rak. Wiele osób, w tym Ja też tak podświadomie. Wyobrażamy sobie, że gdy mówimy o NEMO czy też o raku, to jest to całość i podwozie, i wieża. Nie. Tutaj ten system to jest sama wieża. Wieża bezzałogowa, wieża, która ma właśnie ten moździerz samobieżny gładkolufowy o długości lufy 3 metrów, szybkostrzelności teoretycznej 10 na minutę, realnej 6, zasięg do 10 km. Tutaj nasze raki mają większy zasięg, potrafią mieć większą szybkostrzelność. I to jest właśnie coś, co może zostać osadzone na różnych nośnikach. Niemcy zdecydowali, że no będą mieli te swoje Patrie 6x6, więc wybrali właśnie to rozwiązanie, ale inne państwa osadzają ten nośnik, tą wieżę na innych nośnikach. Te 1900 kg systemu na innych nośnikach. I może to być system, który będzie właśnie na kołach, może to być na gąsienicach, jeśli chodzi o pojazdy, może być to system kontenerowy, może to też być osadzone na łodziach. ZEA posiada 12 łodzi patrolowych, czy też okrętów patrolowych, łodzi, nieważne, na których ma właśnie te moździerze NEMO. I nasze raki można osadzać też na takich konstrukcjach. Gdzie chcemy, tam je osadzimy. I tu może pytanie. Ciekawe, ile Słowacja w końcu odebrała tych NEMO, ponieważ tam doszło do pewnego dosyć ciekawego zamieszania, o którym nie będę mówił, ponieważ oni się zdecydowali, później wycofali się z tego, długo by mówić. I oczywiście on może działać w sposób pośredni, czyli jak moździerz, do celów, które są w dużej odległości, których nie widać, ale podobnie jak raki mogą NEMO działać w sposób bezpośredni. Tak, one mogą prowadzić ogień, nie wszystkie, ale te dwa mogą prowadzić ogień w sposób bezpośredni. Oczywiście można powiedzieć, że to ostateczność, ale niekiedy taka możliwość też jest wykorzystywana. No, tutaj będę dużo mówił o rakach, jak zauważyliście. Dla wielu osób systemy moździerzowe to coś samobieżne, to coś, które trąci troszkę myszką, że to coś niefajnego. W rzeczywistości one się bardzo dobrze sprawdzają i nasze raki, które trafiły na wschód od nas, są bardzo doceniane. To nie jest artyleria, to jest pojazd taki, który wspiera, jest bardzo mobilny i tak, fajnie by było zamontować zagłuszarki, takie rzeczy i te rzeczy są na naszych, już nie na naszych rakach montowane, ale one dają gigantyczne możliwości. Potężna szybkostrzelność, duża mobilność, bardzo duża celność. To są naprawdę bardzo przydatne narzędzia. I ja troszkę byłem sceptyczny, bardzo mi się rak podobał, ale po tych informacjach, jakie Wysłuchałem to, co one potrafią, naprawdę robi to robotę. Co tu dużo mówić, moździerze te zwykłe, klasyczne, przenoszone, targane, one też są czymś, co jest niesamowicie bardzo chwalone. Tego potrzeba bardzo dużo. Dlatego na wschód od nas, gdy doszło do problemów z AMO do nich, no to dlatego wywołało to tak duży problem. One są tak potrzebne. No, nic dziwnego, dlaczego Niemcy chcą je kupić, nic dziwnego, że my już ich mamy kilkadziesiąt i to naprawdę coś bardzo potrzebnego. I tu nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że fajnie jeszcze, gdyby zwrócono na to uwagę i przyklepano to, żeby jednak dokończono opracowywanie do tego typu systemów AMO o większym zasięgu i tym bardziej precyzyjnym, tym, które na przykład może się naprowadzić na światło lasera. Tak. Tam z przodu może być kilku ludzi, którzy na przykład mają cel, którego nie są w stanie wyeliminować, albo jest to zbyt niebezpieczne. I taki rak, czy też NEMO, może z odległości 10 kilometrów maksymalnie w przypadku NEMO, ponad 10 w przypadku raka, szybko podjechać, 6 pyknięć, czy tam 2, 3, ile potrzeba i no to, co leci akurat na to oświetlone coś się namierzy i tam trafi. To też jest bardzo ważna zdolność. Co tu jeszcze można powiedzieć? Oczywiście można by powiedzieć o samej Patrii, o tych nośnikach. I są to fińskie transportery opancerzone w służbie od 2021 roku. Oczywiście transporter opancerzony, WMW z dowodzenia i tak dalej. 16-24 tony, 7,5 metra, 2,9 metra szerokości, 2,5 wysokości, zależy co tam u góry posadzimy, to znaczy jaką wieżę, czy też bez wieży. Załoga w zależności od wersji od 2 do 3 osób, desant 8-10 osób, silnik Scanii 394 konie, użytkowany przez Finów, Łotwę, Szwecję, będą Niemcy i prawdopodobnie Brytyjczycy. My mamy coś takiego jak Heron, no może to jest inny pojazd, czyli ten pojazd, o którym mówiłem, w sobotę, polsko-czeski pojazd. No ale może kiedyś je porównamy, to są troszkę inne konstrukcje mające inne cele i zadania. Ok, więc do 50 sztuk, dostawa do 2029 roku. Pamiętajcie, żebyśmy pamiętali o naszych rakach. Pamiętajcie, że potrzebujemy ich też na gąsienicach, że potrzebujemy ich więcej. Niedługo pojawi się już Rak 2, czyli z zupełnie nową wieżą, z nowymi rozwiązaniami. Bardzo też ciekawa konstrukcja, o której wiele osób już mówiło. Tutaj wystarczy poszukać.
To bardzo fajne narzędzie, tak to może ujmijmy. Warto by było, żebyśmy jednak poszli też w kierunku opracowywania do tego typu systemów właśnie lepszego AMO, jeszcze lepszego AMO. No i też nie zapominajmy, że system aktywnej obrony też by się przydał. Nie tylko na czołgach, BWP-ach, ale też na kołowych transporterach opancerzonych i na przykład na moździerzach samobieżnych. A NEMO bardzo fajny system, tylko że my mamy lepszy. Wiele osób w komentarzach mi zarzuca, że na przykład mówię, że no coś jest super, borsuk jest lepszy. No, jeśli to prawda, no to dlaczego tego nie mówić? No i powinniśmy popracować nad umiejętnością sprzedawania wyposażenia na zewnątrz, połączoną z nauczeniem się tego, co chyba jednak potrafimy, czyli zwiększonego poziomu przekonywania strony, która mogłaby coś kupić. To znaczy czynników decydujących po tamtej. Chyba wszyscy wiemy, o czym mówię. No, trzeba umieć przekonać, trzeba mieć na to środki, możliwości. Niekiedy, a może nie zagłębiajmy się, wszyscy wiemy, że da się. Inni potrafią, my też potrafimy. Tylko nie ma zgody. Bardzo dziękuję za uwagę. No, mało było o tym NEMO, ale chciałem po prostu o tym powiedzieć i pogdybać sobie o raku. Dziękuję za wsparcie, Patronite, postawienie symbolicznej kawy, funkcja wspieraj, komentarz z super podziękowaniem. To, że oceniacie, polecacie, komentujecie. Zapraszam oczywiście też na kartę społeczności, zapraszam na Xa, gdzie niekiedy podam coś ciekawego. Do zobaczenia i usłyszenia.